Jesteśmy na terenie budowy drogi ekspresowej S1 na trasie Przybędza-Milówka u wylotu dwóch tuneli w Ciścu. 14 września 2023 roku miało tu miejsce ważne wydarzenie.
4, 3, 2, 1.
Pali się! Wysadziliśmy w powietrze ostatnią ścianę, która odgradzała nam dwa fronty robót. Poruszaliśmy się zarówno od strony północnej, jak i od strony południowej. I to było połączenie tych odcinków metodą strzałową. Na tej inwestycji bardzo dużo wykorzystywaliśmy metody strzałowej, użycie materiałów wybuchowych. To była dosyć częsta metoda stosowana tutaj przez zakład górniczy, który wykonywał te tunele. Zatem połączyliśmy ostatni z czterech tunelów. W chwili obecnej już będziemy zajmować się budową obudowy tunelu. Myślę, że niedługo dokończymy obudowę tą tymczasową wykonywaną z torkretu i lada moment zaczniemy już wykonywać obudowę żelbetową.
Po ostatnim wystrzale w tunelu trwały jeszcze przez chwilę prace ciężkim sprzętem, a potem mogły przywitać się ekipy drążące tunel z dwóch stron.
No jest to największe święto dla tych, którzy wykonują, czyli dla górników, że tunel jest drożny, wykonany bezpiecznie i z zachowaniem wszystkich standardów, o czym może poświadczyć nadzór, który nas cały czas sprawdza.
Tak, jeżeli chodzi o metody górnicze, to można powiedzieć, że jest to takie spektakularne zakończenie drążenia, aczkolwiek z górnikami jeszcze się nie żegnamy, jeszcze swoją robotę będą wykonywać, myślę, przez najbliższe kilka miesięcy.
Trwa budowa całego odcinka, to jest 8,5 km, z czego ponad połowa jest drogi biegnie w obiektach inżynierskich. To nie tylko te dwa tunele, ale również bardzo długie, prawie kilometrowe obiekty. Najdłuższa estakada ma ponad 940 metrów i najwyższe przęsło ma ponad 38 metrów. Zakończenie prac przewidujemy, że nastąpi z końcem 2024 roku, a udostępnienie do ruchu nastąpiłoby wtedy na początku 2025 roku. Na razie wszystko wskazuje, że łącznie z resztą budowanych odcinków S1, czyli od Mysłowic do Bielska Białej.
Ostatnim strzałom towarzyszyła konferencja prasowa z udziałem polityków i samorządowców.
To wszystko w jednym momencie, rozbudowa, budowa, która ma zwiększyć możliwości tego regionu.
Długo oczekiwana inwestycja zmierza wielkimi krokami Do przodu. Mam nadzieję, że niedługo wszyscy, jak tu jesteśmy, będziemy mogli podróżować nowoczesną drogą, która z jednej strony jest jedną z najważniejszych inwestycji regionalnych dla nas, dla mieszkańców Bielska i Żywiecczyzny. Z drugiej strony jest to jedna z najważniejszych inwestycji ogólnopolskich, ponieważ to jest brakująca część korytarza łączącego nasz kraj z południową częścią aż do granicy słowackiej.
Cieszymy się, że też i dalsza część drogi S1, czyli te odcinki z Bielska Białej do Mysłowic, do węzła Kosztowy też są kontynuowane, bo to nam pozwoli zamknąć już praktycznie cały proces inwestycyjny, jeśli chodzi o drogę S1.
I chciałem z tego miejsca również bardzo serdecznie podziękować za cierpliwość, za to, że oni to wszystko znoszą swoim mieszkańcom, mieszkańcom gminy Węgierska Górka, mieszkańcom gminy po prostu Milówka. Bo to nie jest tylko kwestia, powiedzmy, samego tranzytu po prostu przez centrum Węgierskiej Górki i przez centrum Milówki, gdzie jesteśmy i jedziemy w permanentnych korkach. Są wielkie uciążliwości związane, powiedzmy, z budową tej drogi i bardzo dobrze, powiedzmy, o tym wie firma Birbud, bo cały czas po prostu musimy się z tymi mieszkańcami zmierzać, musimy z tymi mieszkańcami im tłumaczyć i że te uciążliwości po prostu miną. Ale jest jedna rzecz, za którą cenię swoich mieszkańców, że oni mają tę świadomość, że jak się zaczęła ta inwestycja, to ona się skończy.
Świetna realizacja, to naprawdę jest mega trudny teren. Wszyscy inżynierowie, którzy tutaj pracują, wkładają ogromny wysiłek w to, żeby tą inwestycję zrealizować. Więc jak tutaj by wrócić do historii, to faktycznie jeszcze tam 10 lat temu mówiono, że to nie ma szans powstać, tego tunelu nie będzie, nie było finansowania, pieniędzy nie ma i nie będzie. Okazało się, że rząd Prawa i Sprawiedliwości potrafi dotrzymywać słowa i to po prostu robi, to są tego efekty.
A dzięki temu, że dzisiaj udało się po raz ostatni, bo możemy powiedzieć, że ostatni taki wybuch, który był słyszany, przebić te tunele, liczymy na to, że w 2025 roku będziemy jeździć nowoczesną drogą ze Słowacji aż nad Bałtyk.